Cześć, z tej strony Agnieszka i Natalia z kanału cebulKiKi.
Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym filmikiem z serii O ciele przyjaźniej, w którym chciałybyśmy opowiedzieć o zjawisku body shamingu i o tym, że ono nie zna niestety rozmiaru.
Tak samo jak kompleksy nie mają rozmiaru i osoby bez względu na ich wagę czy wymiary mogą się z nimi borykać. Ale myślę, że o tym no to już wspomnimy w oddzielnym filmie, bo to też dłuższy temat.
Tak. Musicie mi na wstępie wybaczyć, bo będę troszeczkę pewnie chrypieć, dlatego że dochodzę jeszcze do siebie po covidzie i, i mój...
Łagodnie, łagodnie oceniać.
A niestety jeszcze trochę chrypię i, i, i charczę i kaszlę, więc ten głos może nie brzmieć najlepiej. Um, body shaming to jest takie zjawisko, o którym na szczęście mówi się coraz więcej. I, i ono dotyczy wszystkich tych komentarzy e, odnośnie, odnośnie naszego ciała, odnośnie naszej wagi, które, które mają jakoś zawstydzać, które są oceniające wobec sylwetki. I bardzo często, bardzo często mówi się o nim raczej w kontekście fat shamingu, czyli krytykowania, czy zawstydzania, czy obrażania osób otyłych. A dzisiaj chciałybyśmy powiedzieć trochę więcej głównie o drugiej stronie tego zjawiska. To znaczy o, o komentowaniu i w ogóle naszym sposobie myślenia o osobach mm, bardzo szczupłych. To nie jest tak, że, że jakby w, <laughs> w kwestii, w kwestii fat shamingu mamy już wszystko poukładane. Nie, zupełnie nie. I, i w gruncie rzeczy i w naszych głowach, i w naszym, w naszym codziennym rozmawianiu o pewnych rzeczach, w tym jakiego języka używamy, jest jeszcze cała masa rzeczy do, do przemyślenia, do poprawienia, do uwrażliwienia się na nie. Ale e, wydaje mi się, że znacznie łatwiej nam jest wychwycić, um, wychwycić pewne rzeczy i zauważyć pewne rzeczy, to, że nie są w porządku, w, kiedy mówimy o, o osobach otyłych.
I zwłaszcza reakcja ze strony społeczeństwa zwykle jest o wiele bardziej ostra. Jeżeli dostrzeżemy właśnie jakieś takie zachowanie, które nie do końca jest w porządku, po pierwsze, no już teraz coraz częściej ludzie starają się troszeczkę pilnować, a jeżeli nie, to mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i może najwyższy czas to zmienić. Ale jeżeli coś takiego się zdarzy, to, to zwykle, czy, czy nawet w internecie ta, od razu pojawiają się zwykle głosy, które przywołują, powiedzmy, takiego delikwenta do porządku.
Tak, za to, mm, za to z, <coughs> z tym drugim stron, z tą drugą stroną problemu, wydaje mi się, że jesteśmy, jesteśmy jeszcze gdzieś tam dalej. No, patrząc na nas dwie, można by powiedzieć, że, że Natalka absolutnie mieści się gdzieś nawet w tych wyśrubowanych instagramowych standardach piękna. Przy jej rozmiarze trzydzieści cztery Dwa, um, <clears throat> można, mo- można by przypuszczać, że no i ko- kogo jak kogo, ale tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić i, i trudno być nawet y, złośliwym.
Różnie bywa.
Ja gdzieś tam zawsze mam poczucie wahająca się w tej górnej granicy tego, co jest przez internet uznawane za, za jeszcze atrakcyjne. Być może mogłoby się wydawać, że um, rzeczywistość potraktuje mnie w tym względzie znacznie ostrzej, no a jest kompletnie inaczej.
Tak, w ogóle jeżeli chodzi o takie odbieranie e, codzienne w rzeczywistości, gdy widzimy się po prostu tak, to, to zdecydowanie mam wrażenie, że właśnie e, siostry ciało to zawsze ja uważałam za taki absolutny ideał piękna i, i zresztą mam wrażenie, że bardzo często właśnie to, to jej podoba się o wiele bardziej. Więc e, internet internetem, ale życie trochę inaczej wygląda.
Na pewno, na pewno prawdą jest to, że ja przy swoim wzroście tam około metr sześćdziesiąt siedem, rozmiarze trzydzieści osiem, rozmiarze buta trzydzieści osiem, jestem gdzieś tak doskonale w, w takiej doskonałej średniej. To znaczy, no, mój rozmiar jest najbardziej popularny, powszechny. Te moje, te, te moje wymiary po prostu nie są czymś, co, co, co zwraca na siebie uwagę. Po prostu dlatego, że no właśnie, mieszczę się gdzieś w tych, w tych występujących jednak najczęściej w przyrodzie mm, średnich. Za to, za to Natalka, która, mówię, w tych internetowych standardach mogłoby się wydawać, że strzela się dokładnie tam, gdzie trzeba, no w rzeczywistości niestety yy, nie oszczędzono jej bardzo wielu komentarzy na temat jej wyglądu. Za to mnie w rzeczywistości yy, tak twarzą w twarz zdarzyło się to naprawdę sporadycznie i to też wliczam w to już jakieś takie absurdalnie głupie komentarze kolegów w podstawówce.
No ja miałam trochę mniej szczęścia i szczerze mówiąc pamiętam tę sytuację jeszcze od takich najmłodszych lat, kiedy umówmy się, nie bardzo mnie obchodziło to, jak wygląda moje ciało. Bardziej skupiałam się na tym, żeby mieć ze wszystkich przedmiotów piątki i szóstki i startować i startować we wszystkich konkursach.
I miała.
Na, na przykład taką sytuacją, która już jest sprzed dziesięciu lat, a, a do tej pory bardzo tkwi mi gdzieś w głowie. To sytuacja, o której gdy teraz myślę, to postrzegam jako już naprawdę skandaliczną, bo usłyszałam to zdanie od nauczycielki, nauczycielki wychowania fizycznego. Gdy przebierałyśmy się w szatni na basenie, ona stała ze, z grupą dziewczynek, które miała pod opieką. Ja się przebierałam i patrząc na mnie rzuciła takim zdaniem, że facet nie pies, na kości nie poleci. Wszystkie dziewczynki oczywiście zaczęły się śmiać, patrząc na mnie. Wtedy, szczerze mówiąc, nie bardzo obchodziło mnie to, na co może polecieć facet, jeżeli w ogóle można tak mówić. Ale sprawiło mi to ogromną przykrość, pamiętam to do dziś. I, i już wtedy jakoś się pojawiło, że w takim razie coś jest ze mną nie tak. Słyszałam też to od kolegi z klasy, który na pewno nie chciał nic złego powiedzieć, że wyglądam jak śledź właśnie.
Na początku gimnazjum, bo jestem taka płaska wszędzie. Ja, ja zaczęłam dosyć późno też nabierać jakichś kobiecych kształtów, ale to był jeszcze czas, gdy ja kompletnie o tym nie myślałam.
No i to jest tym bardziej skandaliczne, że, że tyle, tyle mówimy i, i coraz więcej staram się zwracać uwagę na to, jaki wpływ mamy na nastolatków, a tutaj mamy no najgorszy możliwy przykład. Mówimy o relacji nauczyciel-uczeń, różnicy wieku prawdopodobnie około co najmniej dwudziestu lat. <clears throat> Dorosła kobieta pozwala sobie na tego typu skandaliczny komentarz wobec trzynastolatki. Mnie się to po prostu nie mieści w głowie.
Tak, a zwłaszcza, że tak jak mówiłam, ja wtedy naprawdę kompletnie o tym nie myślałam. W ogóle jakoś nie zastanawiałam się nad wyglądem swojego ciała, czy ono jest kobiece, czy nie. Po prostu chciałam być na W F-ie, żeby mieć też szóstkę z W F-u, wiadomo. I, i kompletnie nie, nie myślałam o tym, a gdy to usłyszałam, to zaczęłam myśleć, że w takim razie coś jest nie tak. E, też to z wiekiem pojawiały się kolejne, nie wiem, e, jak zdanie ekspedientki w jednej z sieciówek, e, która na pytanie, czy jest rozmiar mniejszy niż trzydzieści cztery, bo spódniczka i tak była za duża, wiecie, jakie są rozmiarówki w sieciówkach, to, to jest zupełne pomieszanie.
Dzikie.
I zapytałam, czy jest może mniejszy rozmiar. Spojrzała na mnie i stwierdziła, że nie, no już na takich wieszaków to nie ma. I to też było w dniu, gdy e, chciałam kupić sobie też buty. Ja noszę tak samo dosyć nietypowy rozmiar buta, bo trzydzieści pięć, więc nie zawsze było łatwo mi znaleźć buty, zwłaszcza kilka lat temu, no to mogłam zwykle kupić na dziale dziecięcym. I kiedy przeszłam tak po sklepach i jeszcze usłyszałam coś takiego od pani w sklepie, to zaczęłam myśleć o tym, że coś jest ze mną nie tak. To były początki studiów i, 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 i czułam się bardzo wtedy mało kobieco, czułam, że coś jest ze mną nie tak, że, że coś powinnam zmienić. I, i właśnie no, te, te osoby, gdy, gdy o tym opowiadałam, to słyszałam oczywiście od jakichś koleżanek czy cokolwiek, że a, one pewnie ci zazdrościły, albo miały zły dzień, albo żartowały, ale ja tego tak nie odebrałam, bo, bo, bo dla mnie to było po prostu przykre, tak zwyczajnie. I takich sytuacji, szczerze mówiąc, było zdecydowanie więcej. W pewnym momencie człowiek stara się na to uodpornić, ale wiadomo, że są momenty, gdy jest mniej lub na to odporny i to po prostu boli.
To też jest tak, że, że naprawdę nie wiemy, nie wiemy, co ktoś e, ma w głowie i co myśli o samym sobie. I tego nie widać po czyimś rozmiarze. O tym też na pewno jeszcze opowiemy w przyszłości w tej serii, bo, bo to są tematy, które są mi bliskie i, i, i ostat-, zwłaszcza ostatnio staram się dużo o nich myśleć, ale to, czy ktoś ma rozmiar trzydzieści cztery, czy ktoś ma rozmiar trzydzieści osiem czy czterdzieści, naprawdę, czy trzydzieści sześć, <laughs> naprawdę nie gwarantuje tego, jak czuje się swoje, swoim ciałem. Każda z nas miała ogromne problemy i nadal ma, i nadal się z tym zmagamy, z akceptacją swojego ciała. Bez względu na to, jak jesteśmy postrzegane i bez względu na to, jak rzeczywiście wygląda nasze ciało, to ze względu na, na to, w jakim społeczeństwie się wychowałyśmy i, i jak wiele, wiele energii poświęca się na na propagowanie tego ciała w bardzo konkretnym wydaniu. Każda z nas ma całą masę kompleksów i żadnej z nas nie jest, a zwłaszcza nie było, kiedy była nastolatką, um, z tym łatwo. Dlatego w momencie, w którym decydujemy się na taki czy bardziej, czy mniej przemyślany, głupi komentarz, powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę, że naprawdę nie wiemy, co, że naprawdę nie wiemy, co dzieje się w czyjejś um, głowie. I w najlepszym razie, tak, możemy komuś zwrócić uwagę na coś, o czym on nigdy w życiu nie pomyślał i, i zacznie mieć problem, którego nie miał dzięki nam, ale w najgorszym razie być może zwracamy się do kogoś, kto faktycznie boryka się z zaburzeniami odżywiania i jest gdzieś na cienkiej krawędzi radzenia sobie z tym. No i naprawdę dokładamy mu ogromne brzemię.
Tutaj też zauważyłam taką tendencję do tego, że osoby, które komentują czyjś wygląd, starają się tłumaczyć jakąś dziwnie pojmowaną troską. Że na przykład pytają, czy, czy tak wyglądasz dlatego, że tak, tak jesteś taka chuda, bo, bo jesteś chora, że może powinnaś na to zwrócić uwagę, albo w drugą stronę. Natomiast no, moim zdaniem, jeżeli faktycznie ta osoba ma jakiś problem zdrowotny czy jakikolwiek, to może o tym porozmawiać z osobą jej najbliższą, która wie, jaki jest tego kontekst, wie, skąd się to może brać, a nie koleżanka dwa piętra wyżej z innego działu w pracy.
No ale też zwróćcie uwagę na, na absurd tego, tej sytuacji, to znaczy, czy jeżeli widzimy, e, nie wiem, właśnie u nas w biurze, czy u nas w pracy kogoś, kto ma jakieś charakterystyczne wypryski, albo na przykład niezdrowe rumieńce, to podchodzimy, hej, słuchaj, czy ty nie masz problemu z sercem? Albo czy nie masz chorej tarczycy? Jakby rozumiemy w takim przypadku, że to nie jest nasza rola, że to nie jest nasze miejsce, że nie jesteśmy ani bliską rodziną, ani nie jesteśmy lekarzem.
I że jest to coś bardzo wrażliwego, do, do czego trzeba podejść z pewną delikatnością.
Tak. I, I nawet jeżeli faktycznie ta osoba ma tego typu problemy zdrowotne, to na pewno nie będzie chciała tego omawiać z koleżanką z działu obok.
Tak, a natomiast tutaj jakby czujemy, że mamy większe prawo do tego, żeby coś, coś komentować i komuś zwracać uwagę, mimo że tak jak wspominałam, nie wiemy, czy, czy faktycznie może ta osoba ma problemy jakieś zdrowotne, a może właśnie coś się u niej dzieje prywatnie, a może po prostu wszystko jest w porządku, ale po prostu nie waży się codziennie, bo uważam, że coś takiego też nie byłoby zdrowe, tylko no każdemu ta waga czasami się waha, bo tu sobie coś więcej poje, albo właśnie akurat się zajmie. Mo- możemy pomyśleć, że ktoś dużo schudł, bo nie wiem, coś strasznego się dzieje u niego w życiu, a może właśnie jest tak przejęty jakimś fantastycznym projektem, że cały czas, nie wiem, zajmuje się czymś, czy, czy cokolwiek i, i o tym nie pomyślał, ale to jest krótkotrwałe i, i, i nadal jest zdrowym człowiekiem.
Tak, niestety to, ile poświęcamy energii, żeby myśleć o, o swoim własnym ciele i jak się okazuje niestety o ciałach wszystkich dookoła, w moim odczuciu im więcej o tym myślę, jest absurdalne. To znaczy Ma, jest tyle składowych elementów, które czynią nam, nas tym, kim jesteśmy i, i naprawdę jestem gotowa się założyć z każdym, że gdyby wziąć na warsztat te poszczególne drobne elementy, które są mniej więcej takie jak, jak właśnie wygląd naszego ciała, jak nie wiem, znanie języków obcych, czy konkretne pasje, które rozwijamy, i nad każdym z nich poświęcać tyle czasu nad dyskusjami, myśleniem i tak dalej, to byśmy nie mieli czasu już na nic innego w życiu. I, i tym bardziej absurdalne jest to, że, że naprawdę wygląd czasem kompletnie o niczym nie świadczy. My mamy tendencję do tego, żeby sobie właśnie budować w głowie pewne teorie, że jeżeli ktoś jest bardzo szczupły, och, to na pewno jest ciągle na dietach, katuje się ćwiczeniami.
Tak, a teraz jak już od kilku lat nie jem mięsa, to to jak często się spotykałam, nie wiem, pytając pani w jakiejś knajpie czy albo pana, czy, czy jest na przykład wersja bezmięsna jakiegoś produktu, to wtedy zawsze spotykałam się z takim, a to dlatego pani taka chuda.
No i wtedy szkoda, że jakby nie było mnie obok, dlatego że jakby mniej więcej w tym samym czasie przestałyśmy jeść mięso, no i mnie się nie udało zrzucić nawet kilograma w ten sposób.
Ba, ja nawet przytyłam i to znacznie odkąd ograniczyłam jakieś produkty odzwierzęce. I, i właśnie nie, nie mamy pojęcia, co tej osobie się podoba i być, bez względu na rozmiar tej osoby, ona właśnie może mieć problemy z samoakceptacją i jeżeli będziemy dokładać takich rzeczy, to tym trudniej będzie tej osobie to zaakceptować, bo ja zawsze marzyłam o tym, żeby mieć trochę więcej kilogramów i tak naprawdę udało mi się to dopiero w momencie, kiedy polubiłam swoje ciało, kiedy zaczęłam uważać się za atrakcyjną osobę.
Dodatkowo wygląd naszego ciała naprawdę tak bardzo mało mówi o tym, kim jesteśmy w całości i, i tak jak mówiłam, przychodzi nam dość łatwo wyciągać różne pochopne wnioski na ten temat, że właśnie jeżeli ktoś jest szczupły, to jest na przykład kobietą sukcesu, a jak komuś się przytyło, to o, zaniedbuje się, może jest chory, może ma problemy i je zajada i tak dalej. No, muszę powiedzieć ze swojego doświadczenia, że, że te, teraz akurat miałam niedawno taki okres, w którym przytyłam całkiem dużo i, i faktycznie jestem gdzieś tam na, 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 na górze tego, ile w życiu w ogóle zdarzyło mi się ważyć. Był taki czas, kiedy, kiedy faktycznie schudłam dość drastycznie i, i ważyłam się wtedy bardzo często i, i, i gdzieś tam bardzo mocno kontrolowałam to, co jadłam. I powiem Wam, że to był jeden z najmroczniejszych momentów w moim życiu w ostatnich latach. Za to teraz uważam, że jestem gdzieś w bardzo, bardzo przyzwoitym miejscu i jeżeli chodzi o to, jak się czuję swo- swoim ciałem. I jeżeli chodzi o to, <clears throat> jak wygląda moje życie zawodowe, co też się trochę połączyło z tą, z tą, z tą wagą, bo po prostu bardzo się angażuję w projekty, które są dla mnie ważne i fajne i, i trochę mniej mam czasu na to, żeby myśleć o, o różnych, o różnych rzeczach związanych z, z tą wagą, no a do tego wszyscy mamy trochę mniej ruchu, bo, bo ciężko jest nawet wyjść pobiegać w maseczce po mieście, to jest wiadomo mało przyjemne. No i, i znowu, i, i, i można by powiedzieć wtedy, kiedy ważyłam te pięć kilo mniej, że o tak, ona jest teraz taka ogarnięta i w ogóle panuje nad swoim życiem i tak dalej. Nie, nie panowałam nad niczym. Po wejściu na trzecie piętro miałam już zaduszkę, bo schudłam tak drastycznie, że to po prostu odbiło się też na kondycji moich mięśni. E, nie miałam pojęcia, co się dzieje w moim życiu przez większość czasu. Nie wiedziałam, co zrobić ze sobą. Nie radziłam sobie z najprostszymi rzeczami. No i, i, no i widzicie, i wtedy nikt nie podchodził do mnie i nie pytał, hej, słuchaj, czy, czy wszystko w porządku?
No bo mieszczyłam się gdzieś tam w tych wyobrażalnych standardach, tak? Za to, za to bardzo łatwo nam jest wyciągać, wyciągać tego typu wnioski i, i naprawdę robić więcej złego. Może już nie mnie, bo, bo powiedzmy, jeżeli chodzi o obce osoby i ich komentarze na temat mojej sylwetki, to teraz przeważnie mi to jednak pewnie zwisało, mam nadzieję, <laughs> że już mam na tyle poukładane w głowie, ale kiedy mówimy zwłaszcza o nastolatkach, no to możemy wyrządzić ogromną krzywdę, albo jeżeli mówimy o osobach, dla których ten problem jest, jest, jest większy niż, niż dla mnie wewnętrznie.
A nawet jeżeli to jest właśnie efekt, jakiś skutek uboczny, być może nawet choroby, to to, że jakieś te no, nie najbliższe osoby zwracają na to uwagę, mogą tylko jeszcze bardziej potęgować te, ten stres związany z tym, że, że właśnie coś się dzieje nie tak i nie chce się tego słuchać. I właśnie jeżeli nie jesteśmy tą taką naprawdę bliską osobą, to w takim razie nie oceniajmy w ten sposób, bo ja jako osoba, która często się widuje z Agą, ja właśnie widzę, że teraz, ja nawet nie, nie dostrzegam tych kilogramów, o których tutaj mówi, bo ja uważam, że teraz wygląda właśnie bardzo dobrze, bo jest pewna siebie, uśmiechnięta i, i wiem, że, że jest wszystko w porządku, więc e, może starajmy się, nie wiem, porozmawiać, jeżeli faktycznie się martwimy, to zaprośmy tę osobę na kawę i po prostu porozmawiajmy, czy u niej wszystko w porządku, ale no nie wspominajmy o tym, że przytyła albo schudła. I tutaj jeszcze chciałabym tak przy okazji powiedzieć, że jak zaczęłam o tym myśleć na potrzeby nagrania tego filmu, to zdałam sobie sprawę z tego, że zdecydowaną większość tych komentarzy, dziewięćdziesiąt procent, które usłyszałam, które jakoś tam zapadły mi w pamięć, usłyszałam właśnie od kobiet. I kurczę, naprawdę jeszcze mamy sporo do przerabiania jako społeczeństwo, żeby faktycznie można było mówić o pewnym, pe-, pełnym równouprawnieniu. I pod wieloma względami my jako kobiety mamy często trudno, nawet jeżeli chodzi o te podwójne standardy dotyczące tego, co musimy robić z naszym wyglądem, żeby wyglądać właśnie schludnie, powiedzmy, tak? Że no, mężczyźni zwykle nie muszą depilować całego swojego ciała i nakładać makijażu, żeby po prostu wyglądać zdrowo. E, więc i tak mamy często ciężko. To dlaczego sobie jeszcze dokładamy? Ja, ja rozumiem, że często właśnie z takich powodów jesteśmy wkurzone i robimy dużo, więc widzimy inną dziewczynę i chcemy jej powiedzieć, że ty tego wszystkiego nie robisz albo cokolwiek, ale właśnie nie dokładajmy sobie tego. Bądźmy dla siebie koleżankami i starajmy się być wsparciem, a przynajmniej nie bądźmy dodatkowym jakimś balastem, z którymi będziemy musiały sobie radzić same albo przy pomocy terapeuty.
Tak, bardzo dużo, jeżeli chodzi o ten społeczny obraz ciała i o to, jak będziemy myśleć o samych sobie i, i jak będą o sobie myśleć też osoby, na których mamy wpływ, zależy od nas. I, i możemy naprawdę bardzo wiele dobrego w tym zrobić, dlatego, dlatego my byśmy chciały po prostu zwracać uwagę na to, żeby Pracować może bardziej niż nad swoim kaloryferem na brzuchu, nad swoją wrażliwością, um, nad swoją empatią, ale też nad swoją wrażliwością i przyjaźnią wobec samych siebie, bo często my jesteśmy najgorszymi, swoimi absolutnie najgorszymi wrogami w myśleniu o swoim ciele. I jeżeli, jeżeli to, co, to, co mówimy, e, wydaje Wam się wartościowe i fajne i chciałybyście, chcielibyście e, zostać, zostać z nami na dłużej, to oczywiście zachęcamy do subskrybowania i, i do łapki w górę.
Lub chcielibyście.
Um, na pewno będziemy jeszcze wracać do tych tematów, także, także też możecie śledzić nasz kanał.
Jeżeli macie ochotę podzielić się jakimiś swoimi historiami lub właśnie powiedzieć coś, co mogłoby zacząć dodatkową dyskusję, to zachęcamy do tego, żeby właśnie dzielić się swoim zdaniem w komentarzach.
Tak, bardzo byśmy chciały, żeby wokół, wokół tego naszego kanału <clears throat> wytworzyła się taka, taka przyjazna społeczność, w której zawsze będzie można e, porozmawiać o takich problemach, e, rzucić swoją historię i, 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 i otrzymać, otrzymać raczej wsparcie, a nie komentarz, że o, też bym chciała mieć taki problem.
Więc po prostu do zobaczenia w następnych filmach.
Tak, dzięki i do zobaczenia.
Pa, pa.
Cześć.